Cześć. Dzisiaj w końcu nie pada, a więc mogę wziąć się do pracy. Jest to mączka bazaltowa. Jak Wam już mówiłam w tamtym roku, nie dość, że to jest, można powiedzieć, nawóz, bo ma bardzo dużo składników dla roślin, ale nie posiada azotu, więc można go sypać cały rok i jest bezpieczny dla roślin. Więc sypiemy, zobaczcie, to miałam trochę dolomitu, posypałam, ale mączką bazaltową obsypuję całe rośliny. Chroni przed grzybem, chroni przed ślimakami. Jeszcze nam będzie odkwaszać. Tutaj mamy skalniak. <clears throat> Już mam go obsypanego, zrobiłam go bardziej szary. Ale jak co roku walczę tutaj z mchem, więc mączka bazaltowa bardzo dobrze się sprawdza. Zobaczcie, w tamtym roku oczyszczałam mączką bazaltową tą gęsiówkę i znowu mech na nią siadł. Mam doniczkę z dziurami, fajnie się dozuje. Wszystkie roślinki fajnie sobie obsypię. Tu gdzie mam mech. Oczywiście nie sypiemy tam, gdzie mamy rośliny, które lubią kwaśne podłoże. A deszczyk je ładnie opłuka. Dobra, ja lecę inne rabatki obsypać. I jeszcze obsypię tam, gdzie rządzą ślimaki. Tutaj wybudza nam się miłek wiosenny i co roku miałam ten miłek oskubany. Zobaczcie, jak ona brudzi ta mączka, więc ciuchy robocze. Co roku miłka mi zjadały ślimaki, gdy on wychodził. Na pewno tutaj pod tym kamieniem siedzą ślimaki albo w liściach. I jak obsypuję sobie tego miłka, ślimaki do niego nie podchodzą. Oczywiście pilnuję. Jak mączka zniknie, można sobie dosypać. Całe rabatki, tu gdzie mamy mech, tu gdzie chcemy zasilić glebę, obsypujemy mączką bazaltową. Kiedy? Można cały rok, kochani, bo on jest bezpieczny dla roślin. No i na jesień też można to obsypywać. Tutaj opuncję sobie urwałam na jesień, zapomniałam ją schować, tak leży. Ale nie gnije. Także mączka bazaltowa w ruch. Zobaczcie, jakie duże już są tulipany. Te, które mają tutaj dzióbki w środku, te trąbki to będą kwitły. Ten nie ma, to ten będzie pusty. Także tak widzimy, że tulipan będzie kwitł, bo ma tutaj w środku kolejną trąbkę, a w tej trąbce owinięty kwiatek.
I tu będzie kolejna rabata sypana, ale tylko kawałek. Obsypuję sobie ciemiernika variegata. Bo tam dalej mamy już azalię, to nie będziemy odkwaszać. Ciemiernika przymroziło, ale już jak to Kaśka musiała zajrzeć. Pięknie wychodzą tam kolejne pędy zdrowe. A te dopiero usuniemy wczesną wiosną. Dobra, idziemy popatrzeć, co tam wychodzi, co kiełkuje. Ja sobie trawnik pograbiłam i na trawnik też sypiemy, kochani. Też można. Muszę to powywozić. Zobaczcie, ile tu mam mchu. Także też będzie sypanie i na trawniczek. Nie dość, że go nawieziemy, nawozimy, to jeszcze odkwasimy. Mączką wszystko obsypane, gdzie było trzeba. Jeszcze tutaj muszę obsypać, ale najpierw wykonam zabieg wycinania liści szafirków. Im to nie zaszkodzi. A odsłonimy tutaj te rojniki i później wczesną wiosną jeszcze raz przyjdzie cięcie, bo one nam podrosną, ale liście nie będą brzydkie i będzie bardzo ładnie widać szafirki, jak kwitną, a nie będą pochowane w tych brzydkich liściach. Dobra, ja potrzebuję dwóch rąk. Będę ścinała i pokażę, że dużo ładniej to wygląda, te szafirki, jak one nie mają listków. Obok tutaj mam oczko, ale ja się nie boję, jak będę sypała tą mączką, bo ona jest bezpieczna dla ludzi, dla zwierząt, dla przyrody. Dobra, ja golę szafirki. No i po listkach szafirków, przynajmniej rojniki widać i można sobie fajnie odkwasić ziemię. Naprawdę nie bać się po roślinach, nie ma potrzeby, bo nam nie wypala. Trochę się mi sypło, ale to nic. Fajnie deszczyk przyjdzie i nam to wszystko ziemia wchłonie. Od razu nawozi. Dobra, zrobione. Idę resztę wycinać szafirków, bo tego mam bardzo dużo. A później zagłuszają mi krokusiki, bo rośnie jedno koło drugiego. I powycinałam tutaj resztki. Ten domek to tam kaktusik jest schowany pod tym domkiem. Zaglądałam sobie też do smoczej lilii. Jest tak zakopczykowana. Ale co, jak same ciepełko, to i też widzę, że smocza lilia nam zaczyna wychodzić. Tu mamy młodziaki.
Tutaj mamy śnieżyczki, zobaczcie, wszystko obsypane jest tutaj. Także dlatego takie siwe kolory. Ale zobaczcie, jakie duże już są przebiśniegi. Już nawet pączki widać. Na szczęście nie widzę, żeby lilie nam wychodziły. Także lilie jeszcze są bezpieczne. Nakrywam, żeby słoneczko ją nie grzało. Tam opuncje sobie jeszcze śpią. Dużo zabawy, dużo sprzątania, ale jeszcze nie będę wycinała. I zimno się zrobiło, a więc idziemy do domu. A tutaj zobaczcie, narcyzy jakie wielkie. Szaro, buro i ponuro. Nie, idziemy do domu, bo zimno się zrobiło w głowę. A więc jesteśmy w ogrodzie zimowym. Wczoraj sobie pomyłam okna. Tak, pi razy drzwi przecierałam. Dalej kalmia kwitnie. Pięknie. I widzę tutaj z przodu widać, brukmansja zaczyna nabierać pączków. To jest ta od Mariusza, od Henia. I pięknie ruszają mi. O, tam widać, już czekajcie, podejdę bliżej. O, teraz lepiej widać. Zobaczcie, jak pięknie rusza skrzyp, który przynosiłam do domu. Te stare pędy pewnie pościnam, a tutaj dostaję już nowe. A tutaj utrzymujemy, też od Mariusza mam, albicję. Ładnie trzyma, podlewam ją, żeby utrzymać jej wilgoć. A tutaj kaktusiki czekają na słoneczko. No i brukmansja w pączkach. Wczoraj również odbyło się podlewanie, ponieważ hoje zaczęły marszczyć mi liście. I tutaj widać, końcówka jest żółta. Zaczęło brakować im wody i dawały mi znak, że chcą pić. Na razie nie nabierają pączków, jeszcze odpoczywają. Tak samo dostał pić papirusek. Przeniesione do domu, pościnane, to są te zimujące fuksje. Również nabierają już nam pączków. Mają jasno, więc je podlewam. I na szczęście mszycy nie ma. Ale gałązki są obsypane w pączkach. Także będzie nam baletnica kwitła.
Jak co roku na jesień, gdy jest chłodniej, na jesień, zimę mamy, no ale pogoda jesienna, kwitnie nam hatiora. To jest ten patyczak. Drobne, żółte kwiatki. Tu widzę, nam się gałązka wyłożyła na inne kwiaty, trzeba go ściągnąć, podwiązać. Nie trzymam go całkowicie na sucho. Co jakiś czas dostanie wody, mimo że mamy tutaj chłodniej. Ale żeby ona kwitła, potrzebuje właśnie stanu spoczynku i niższa temperatura powoduje i coraz dłuższe dni, że hatiora zaczyna nam kwitnąć. I na koniec długo kwitnące Clerodendrum Prospero, które kwitnie i kwitnie. Ma bardzo jasno, podlewane sporo. Ziemia jak przyschnie, jego listki kierują się ku dołowi, to trzeba podlać. Dobra. Dzięki za obejrzenie. Serdecznie pozdrawiam i oby do wiosny. Pa!